Muzoteka to dział zbiorów specjalnych. W naszych zbiorach znajdują się nuty, płyty muzyczne, ale nie tylko rzeczy związane z muzyką, ale także z innymi muzami. Mamy w swoich zbiorach książki dotyczące teatru, dotyczące kina, tańca. Mamy książki z serii Wielkich Liter, które są przeznaczone dla czytelników starszych oraz niedowidzących. Mamy audiobooki z literatury obyczajowej, kryminałów oraz dla dzieci. Posiadamy także płyty analogowe, blisko 18 tysięcy, z muzyką poważną, ale także z muzyką rozrywkową. W muzotece znajduje się także pianino elektroniczne, na którym czytelnicy mogą ćwiczyć. Wystarczy, że przyjdą z własnymi słuchawkami albo od nas je wypożyczą. Mamy nuty, także właśnie na pianino, więc czytelnicy mogą spróbować je odczytać od razu na miejscu. W razie potrzeby oczywiście mamy przeszkolonych pracowników, którzy mogą pomóc w takiej sytuacji. Aby zapisać się do biblioteki, wystarczy przyjść do nas z dowodem osobistym, ze zdjęciem i cała procedura zapisu zajmuje około 3 minut, a naprawdę warto się zapisać. Wypożyczamy nasze zbiory na miesiąc, zbiory takie jak książki, audiobooki, nuty, natomiast filmy oraz płyty muzyczne i analogii wypożyczamy na tydzień. Oczywiście te zbiory możemy przedłużyć. Dla naszych czytelników organizujemy zajęcia takie jak Między Dźwiękami. Są to spotkania dla starszych już naszych czytelników. Przychodzą do nas już od wielu lat panie, bardzo chętnie przychodzą. Zajęcia te prowadzi nasza pani kierownik Anna Romanowska i muszę przyznać, że są to naprawdę bardzo ciekawe zajęcia. Bardzo angażują emocjonalnie nasze czytelniczki i ciągle się dopytują, kiedy będzie następne spotkanie. Ostatnio właśnie mieliśmy takie spotkanie już świąteczne z racji panującej sytuacji epidemiologicznej. Wszystkie panie miały założone maseczki, miały rękawiczki i tak przygotowane przygotowywały kartki bożonarodzeniowe prezentowe. Inne zajęcia to spotkania z profesorem Szatrawskim, muzyczne korepetycje oraz seanse z audiodeskrypcją przeznaczone dla osób niewidomych albo niedowidzących, gdzie prezentujemy filmy najnowsze z naszych zbiorów.
Muzoteka jest otwarta od poniedziałku do piątku w godzinach 10-18 oraz w soboty od 9 do 14. Ze zbiorów można skorzystać na miejscu albo je wypożyczyć. Żeby je wypożyczyć, wystarczy do nas przyjść i oczywiście wybrać zbiory samodzielnie. Można też skorzystać z naszej pomocy, gdzie zaoferujemy zbiory albo nowsze, albo starsze. Jeżeli ktoś z czytelników potrzebuje samodzielnie wybrać taki zbiór, oferujemy miejsce z dostępem do internetu, gdzie znajduje się katalog online z naszymi zbiorami. Można do nas wysłać zamówienie drogą mailową albo zadzwonić do nas. Wtedy takie zamówienie przygotujemy i czeka na odbiór. Jako że znaczna grupa naszych czytelników to czytelnicy już starsi, zaoferowaliśmy usługę książki na telefon. Polega ona na tym, że czytelnik dzwoni do nas z zapytaniem o przygotowanie zamówienia i dostarczenia go do domu. Oczywiście my takie zamówienia staramy się realizować na bieżąco i jak najszybciej i dostarczamy praktycznie pod same drzwi albo osobiście, albo prosząc o pomoc naszego kierowcę. Naszych czytelników zachęcamy do składania rezerwacji drogą internetową poprzez skorzystanie z naszego katalogu online. Taki katalog jest dostępny oczywiście u nas na miejscu, ale także takie rezerwacje można złożyć z domu. Wystarczy wejść na stronę internetową Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Olsztynie, a następnie kliknąć w zakładkę Katalog online i tam zarejestrować się na Szukam książki. Wtedy taka rezerwacja do nas przyjdzie i praktycznie jest gotowa do odebrania już po godzinie.